Wiele ludzi ma podejście do życia takie bardzo interesowne. Patrzą przez pryzmat tego, co się im opłaca, co warto, co będą mieli. I tak czasami podchodzimy do wiary. Kiedyś z uczniami rozmawiałem w klasie, w której zdecydowana większość nie chodziła na religię. O mszy, o chodzenie na mszę i mówią, ale po co mi to, co ja z tego będę miał? Po ludzku może się wydawać bez sensu. Rzeczywiście, no ktoś powie, ci uczniowie mówili, no ta sama msza, tak samo nudno, to wszystko się powtarza, nic nowego, nic atrakcyjnego. Ale zdecydowałem się na pewne takie doświadczenie i zapytałem, a gdyby ktoś ci dał pięćdziesiąt złotych za to, że przyjdziesz na mszę? To było kilka lat temu. Zdecydowana większość się zgłosiła. No tak, dla pięćdziesięciu złotych przyjdę. Zapytałem, czy dla dziesięciu złotych przyjdą, to już, to już nie zawsze tak było, tym bardziej kilka lat temu, teraz pewno byłoby zdecydowana mniejszość. No i pojawiło się moje pytanie, które może warto sobie zadać pytanie, dla jakiej wartości bym poszedł. Dla pięćdziesięciu tak, dla dziesięciu nie. Jaka jest cena, dla której warto pójść dla, na mszę świętą? Innymi słowy, jaka jest cena tego, co Jezus dla mnie zrobił? Na ile ja wyceniam, na jaka jest, jaka jest wartość tego, co Jezus dla mnie zrobił. On przecież dla mnie umarł na krzyżu, nic sobie nie zostawił. Daje mi zbawienie, a ja przekładam to na pieniądze. Niestety często tak ludzie robią. Mówią, pójdę do pracy, to mi się przyda, a co mi się przyda msza święta. Co w ogóle dla wielu ludzi, co się, czym się może wydawać, czym się, co się przydaje Ewangelia? Dzisiejsza Ewangelia pokazuje jednak, przynajmniej w tej pierwszej części, że nauczanie Ewangelii też przekłada się na życie. Tu Jezus pokazuje o tym, jak gdzieś usiądziesz na ostatnim miejscu, to ktoś cię dostrzeże, ktoś cię w jakiś sposób wywyższy nad innych. No a kiedy zajmiesz pierwsze miejsce, to możesz być w jakiś sposób rozczarowany, ktoś cię może gdzieś przesunąć na ostatnie. Innymi słowy, Ewangelia ma wiele treści życiowych, które w oderwaniu nawet od wiary warto wykorzystywać. I są takie osoby, które Ewangelię sprowadzają tylko do tych ziemskich, ludzkich takich refleksji, różnych przemyśleń, decyzji. Ileś ludzi sprowadza wiarę właśnie tylko, czy naukę Kościoła, naukę wynikającą z Pisma Świętego tylko do takiego życiowego rozumienia, takiej mądrości. I są takie osoby, które chodzą do Kościoła trochę posłuchać. Nie, żeby się spotkać z Bogiem, posłuchać. Coś może wyciągnę z tego. Często mądrość i tą korzyścią schodzenia na mszę świętą nieraz jest po prostu pewna mądrość, którą zdobędę, ale taką ludzką. Oczywiście lepsza taka korzyść, taka mądrość niż żadna. Lepiej pójść dla posłuchania takich ludzkich mądrości, niż w ogóle nie pójść.
Ale nie możemy zostać tylko na poziomie takiej, takiej ludzkiej mądrości, ludzkiej korzyści. Bo dzisiaj Jezus pokazuje w dalszej części Ewangelii, żeby zapraszać na ucztę ludzi bez korzyści takich ludzkich. Zaproś takich, którzy ci się nie odwdzięczą. Zaproś ubogich, zaproś, zaproś biednych, którzy nie będą ci w stanie odwdzięczyć się. To jest coraz bardziej modne. Ale zobaczmy, jak wiele ludzi, kiedy zaprosi, kiedy zrobi jakąś ucztę, zaprosi, zrobi dzieło charytatywne, zaraz umieszcza w internecie zdjęcia, filmy, albo w telewizję zaprasza, co on takiego wspaniałego zrobił. Czy to jest działanie bezinteresowne? Czy jednak szukanie poklasku, szukanie tego, aby ktoś docenił? A Jezus mówi, zrób tak, żeby nikt cię nie zauważył, żeby nikt cię nie docenił, bo nasza nagroda ma być w niebie. I tu wchodzimy w tematykę, czy w poziom wiary. To nie jest rzeczywiście proste. Bo ja muszę wierzyć, że mi się to opłaca w tym sensie Bożym, że Pan Bóg mi zwróci. Ale kiedy jest problem z wiarą, wiara powoduje, że człowiek patrzy zupełnie inaczej, że patrzy szerzej, że wychodzi poza horyzonty. Jezus kiedyś mówił, że kto straci życie dla Chrystusa, ten je znajdzie, a kto będzie spróbował zachować swoje życie, to je straci. Pewna optyka zyskać dla Boga, żeby stracić dla człowieka i odwrotnie. To jest, to jest trudne. Tu w ostatnich dniach rozmawialiśmy z księżmi o rozpadaniu się małżeństw. No i mamy wspólne takie doświadczenie, że zdecydowana większość małżeństw rozpada się tych, gdzie przynajmniej jedna z osób ma problem z Bogiem. Bo jeżeli jest dwoje ludzi, przychodząc ze świata z różnych rodzin, nikt z nas nie jest taki sam, mamy różne myślenia, nie sposób, żeby gdzieś nie było jakichś sprzeczek. Nie sposób, żeby się we wszystkim dokładnie zgadzać. No i teraz pytanie, kto ma rację? Co zrobić, żeby dojść do zgody? Potrzeba pewnego odniesienia. Oczywiście to odniesieniem jest miłość, ale jeżeli nie ma Boga jako autorytet, to kto ma rację w sprzeczce? Ten, kto jest silniejszy. No jeżeli my szukamy silniejszego człowieka, no to nie ma sposobu, żeby ta słabsza w którymś momencie się nie poddała. Bo ile można walczyć, ile można cały czas dawać się upokarzać, ile czas, ile razy można dać się zniszczyć, może pobić wręcz. I tu się przydaje pokora, o której dzisiaj Jezus mówi. Oczywiście ktoś powie, no to tak, pokora, czyli cały czas dać się bić. Nie, pokora to nie jest to, że mam się dać bić, być cały czas poniżanym. Pokora zawsze jest związana ze stanięciem w prawdzie.
Pokorny człowiek to ten, który wierzy, że ma wartość Panu Bogu, ale jednocześnie wie, że nie wszystko musi wiedzieć, że nie zawsze musi mieć rację. I tego właśnie Pan Jezus uczy. Takiej pokory, że ja nie muszę być najmądrzejszy. I kiedy dwoje ludzi, w małżeństwie na przykład, różnych ludzi, z różnym patrzeniem na świat, ma pokorę i wie, że nie zawsze moja racja jest słuszniejsza, to jest gotowy się uniżyć i jest gotowy poszukać czegoś większego. Poszukać większej wartości, znaleźć ją w Panu Bogu, w Jego miłości, w Jego darze, jakim jest małżeństwo. I to jest droga dla nas. To jest droga, do której Jezus zaprasza. Po ludzku może to wszystko jest bez sensu. Ale rzeczywiście dla Boga, dla wartości, dla miłości warto być pokornym, warto być słabym, ludzką słabością, a mocnym Bożą miłością. Święty Paweł pisze, ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Człowiek pokorny, człowiek wierzący ma świadomość swojej mocy w Panu Bogu, nie w swoich siłach. Dlatego niech ta dzisiejsza Ewangelia uczy nas i wiary, i zaufania, i patrzenia nie tylko w kategoriach ludzkich wartości, tego, co mi się opłaca, czego się nie opłaca, ile z tego będę miał, ale patrzmy przez pryzmat miłości Boga, a ostatecznie nagrody w niebie, której każdemu z nas życzę. Amen.